Ale jak nie mogłem jeść i mówić i nagrywać? Przecież to no, każdy je, nie? Bo nikogo tym nie zgorszę. Ponieważ może być mnie ciężko zrozumieć. Moment. Okej. Po jednym, drugim śniadaniu. Słuchajcie, przy okazji ostatniego śniadania z ketonatorem gadaliśmy o postach. A tak się składa, że mi zostało trochę materiału nagranego bodaj 2 tygodnie temu przy okazji właśnie jakiegoś 48-godzinnego postu i pierwszy pomysł był taki, żeby to dokleić do tego śniadania, natomiast to by faktycznie już jakaś kobyła wyszła, więc teraz to potnę jakoś i tam w ramach takiego ekstrasa do ostatniego filmu Wam podrzucę. Słuchajcie, trochę gadania takiego bardziej vlogowego, no ale też trochę pomiarów jest, glukoza, ketony. To popatrzymy sobie, posłuchamy, popatrzymy, zobaczymy, może dojdziemy do jakichś wniosków. Nie sądzę, ale <laughs> zapraszam do oglądania. No i w góry. Pogoda zbyt piękna, żeby siedzieć w domu. Trzeba się gdzieś przejść. Poza tym, słuchajcie, taki trening, takie cardio, taka wyrypa delikatna, to jest też fajny pomysł na to, żeby sprawnie wejść w post, bo słuchajcie, no tutaj nie ma lipy, nie? To jakby jedzenie albo w spiżarnię, albo w piec i tym samym jak minie tych kilka godzin od ostatniego posiłku, który było nie było, trochę tam wrzuciliśmy, no to momentalnie przechodzimy w tą taką fazę puszczenia, nie? No, także ja lecę tutaj z zawodnikiem jeszcze, a wam tam dobrego dziona i do zobaczyska gdzieś na górze. Dobra, położone po górach. Słuchajcie, mamy godzinę 17 i dzisiaj pierwszy raz zmierzę poziom cukru, zmierzę poziom ketonów. Dlaczego teraz, a nie wieczorem? No, dlatego, że jeszcze gdzieś tam w planach mam jakiś trening, a chciałbym, żeby wynik był jak najbardziej miarodajny. No, od ostatniego posiłku dzisiaj, pierwszego i ostatniego posiłku dzisiaj minęło 6 godzin, więc tam już jest jeszcze ten spacer, to tam spokojnie. Baki puste. No spacer tak naprawdę w tam tempo było no, spacerowe, no tam umówmy się, nie było tempa. 10 godzin, 10 kilometrów w górę, w dół 500 metrów, także fajny spacer, fajne takie turbo na wejście w post. Zresztą no, zobaczmy, jak to wygląda teraz.
Więc to, że tam nie było żadnego tempa, ma znaczenie? Wiadomo, czym większy wysiłek, tym te wyniki, jeśli chodzi o ketony, o glukozę, to będą troszeczkę jakby, może nie zaburzone, no ale zmodyfikowane o ten wysiłek. Trzeba to przemnożyć przez ten wysiłek. A tak, no to wszystko powinno być takie w miarę fajne, tym bardziej, że godzinę czasu trzeba było posiedzieć w aucie i wrócić, więc widzicie? Czy odwrócić Wam? 78, więc tam normalny, nie? Cukier normalny. Zobaczymy jeszcze te ketony. Już mogę walnąć łyka kawy, nie? Bo to <laughs> nie zdąży zaburzyć wyniku. No wiadomo, to takie łażenie, czy w ogóle jakieś tam cardio, cokolwiek, jakikolwiek trening, to nie jest coś, co jest jasna sprawa obowiązkowe, nie? W momencie, kiedy wchodzę w post. Natomiast jeśli jest taka okazja, no bo jest pogoda i jest niedziela i można to zrobić, wziąć żonę, psa i wyprowadzić góry w las, no to czemu nie, nie? Dobra. 1,3, no to i tak, jak na mnie to całkiem, całkiem, całkiem sporo. 6 godzin bez posiłku, no ale dobra, no ale tam jakiś ten wysiłek fizyczny jednak był, nie? Coś tam jednak pobudziliśmy, w sensie ja pobudziłem, bo nie wiem, co wyście dzisiaj pobudzili. Okej, to co, do zobaczyska pewnie już jutro, nie? No dzisiaj nie zawracajmy sobie dupy, niedziela jest, także odpocznijmy. Zdrówko, w sensie kawę mam, nie? Jaki z tego wniosek? No generalnie wszystko wam powiedziałem tam w górach. Po prostu taka aktywność, nawet taka umiarkowana aktywność fizyczna fajnie nas wprowadza w ten okres postu. No bo to z jednej strony mamy wietrzenie magazynów, wietrzenie baku, no bo był jakiś tam wysiłek. No a z drugiej strony wiadomo, samo poszczenie, ale i przecież aktywność fizyczna fajnie nakręca, fajnie nasila proces glukoneogenezy, czyli pozyskiwania glukozy z tych prekursorów niecukrowcowych. No a do prekursorów niecukrowcowych zaliczamy również glicerol, nie? W momencie, kiedy glicerol przerabiamy na glukozę, no to te kwasy tłuszczowe, no i mamy podwyższony poziom ciał ketonowych, nie? U mnie 1,3 standardowo po takich 6-7 godzinach niejedzeniach jest tam 0,6 do 1 milimola, czyli no to może nie jest to jakaś ogromna różnica, no ale jest, nie? Jednak od 0,6, 1,3 no to mamy.
No dobra, dzisiaj rano jeszcze trening, ale tak na szybko, bo spało mi się dobrze, a do roboty trzeba jechać. Witam ponownie już po treningu, już w pracy. Jest poniedziałek, mija 25 godzina postu. No, trochę odczekałem dłużej, bo jakby 2 godzinki temu piłem kawę i nie chciałem, żeby mi ta kawa wpłynęła na wyniki glukozy z krwi. Natomiast teraz już na spokojnie dwa paseczki. No i jedziemy, zobaczymy, co tam się dzieje. Fajne tło, nie? Tak wygląda trochę, jakbym w lesie był. No dobra, teraz już wszystko gotowe. Zagryzamy wargi i no i jeszcze ketony. Tak wygląda jak 5,5, nie? <laughs> Aż sam spojrzałem. Czyli glukoza 76, poziom ciał ketonowych 2,2. No jakby, no wiadomo, to zawsze jest bardzo osobnicze, natomiast jeśli chodzi o mnie, no to w normie, nie? No pamiętajcie, że był ten wysiłek fizyczny, wprawdzie kilka godzin temu, ale był wysiłek fizyczny. No jeśli chodzi o glukozę, no to te poziomy takie tam 70 kilka, pod 80 czy nawet 81, 2, no to jakby standard, w sensie mój standard, więc wszystko jest świetnie. Wracam do roboty. Mija 48 godzina postu. Słuchajcie, no jeszcze teraz dokończę to bieganie i pójdę zrobić coś do jedzenia, nie? Jakby 48. To był taki pomysł, żeby spontanicznie wpadło 72 godziny. Pomysł pojawił się wczoraj wieczorem, natomiast no, nic na siłę, nie? Nic na siłę, nie bądźmy tacy łapczywi. W zeszłym tygodniu też było 48, nie ma sensu przeciągać. No ale reasumując, jak się biega podczas takiego 48-godzinnego postu? Normalnie się biega, dobrze się biega. No, ja biegam w tlenie, biegam takie typowe biegi regeneracyjne. Tutaj jakby nie dokładam mojemu organizmowi jeszcze roboty. Nie męczę go jakimiś tam interwałami, czy w ogóle jakimś szybszym biegiem. No a poza tym wiecie, pamiętajcie, że ja jeszcze przed samym jedzeniem będę mierzył poziomy glukoza, ciała ketonowe i takie mocniejsze bieganie no bardziej zniekształciłoby mi te wyniki, nie? Zniekształciłoby mi obraz, no a tego wiadomo, tego raczej nie chcę.
Dobra, to słuchajcie, ja lecę dalej i do zobaczenia za jakąś godzinkę. Trzymajcie się. Dobra, po bieganiu, po prysznicu, po wszystkich tych pierdołach. Słuchajcie, mija właśnie 48, w zasadzie kończy się 48 godzina postu, więc zanim przeteleportuję się do kuchni i przygotuję sobie coś do jedzenia, no to jeszcze pomiary, żebyśmy zobaczyli, co tam piszczy, co tam pływa po takim czasie. Wiadomą sprawą jest, że ten mój trening, to moje bieganie w jakiś sposób wpłynie na wyniki, w jakiś sposób zniekształci nam obraz. Natomiast ja generalnie, no ciężko znaleźć dzień, że ja nic nie robił, nie? Czyli generalnie zawsze jak badam, no to będę badał gdzieś tam po jakimś wysiłku fizycznym, no bo rano po wstaniu źle, gdzieś tam pomiędzy posiłkami to mnie się nie chce o tym pamiętać, więc rano. Tym bardziej, że no, posty generalnie kończę rano, więc no, nie mam innego wyjścia, nie? Musiałbym przerzucać treningi, a to bez sensu, to za dużo zachodu tylko po to, żeby coś tam pomierzyć, nie? Dzisiaj się nawet nie skrzywiłem twardziej. Najpierw glukoza. Mi jak spada cukier, to raczej wieczorem. No teraz może być trochę porabowany po treningu. Zobaczymy. No 75, nie? Widzicie to? <laughs> 72. Trochę mniej. A, no i teraz ketonki. Pamiętajcie, że to jest odbicie lustrzane. No i teraz jak, słuchajcie, zinterpretować te wyniki? Zapraszam Was na śniadanie z ketonatorem, gdzie będziemy właśnie odpowiadać sobie na najczęściej pojawiające się pytania dotyczące postu, czy pytania, które nasuwają nam się w trakcie postu. Jedziemy. Teraz weź, kurwa, wymyśl jakąś teorię do tego, co tam się powyświetlało. Zawsze można zwalić na trening, nie? To trenowanie jest fajne, bo to zawsze można zwalić na trening.